3 dni ciemności przepowiedziane przez Ojca Pio już nadeszły i wszystko wskazuje na to, że są jeszcze straszniejsze, niż się obawialiśmy. Za chwilę usłyszysz coś, co wiele osób woli przemilczeć. Nie dlatego, że w to nie wierzą, ale dlatego, że w głębi serca czują, że może to być prawda. Może już kiedyś słyszałeś o 3 dniach ciemności i pomyślałeś, że to tylko kolejna historia krążąca po internecie. Ale jeśli słyszysz o tym po raz pierwszy, przygotuj się, bo to, co za chwilę poznasz, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na to, co nadchodzi. To nie jest zwykła legenda ani bajka. To poważne ostrzeżenie, wezwanie do przebudzenia. I co najgorsze, czas już się zaczął odliczać, a nikt nie wie, ile go jeszcze zostało, zanim wszystko się zacznie. Wszystko zaczyna się od zwykłego człowieka, ale takiego, którego świat nigdy nie zapomni. Pokornego zakonnika z Włoch, znanego jako Ojciec Pio. Nigdy nie pragnął sławy, nie szukał oklasków, ale w ciszy jego ciało świadczyło o czymś, czego nauka nie potrafiła wyjaśnić. Głębokie rany, otwarte i krwawiące dokładnie w tych samych miejscach, w których Jezus został ukrzyżowany. Przez ponad 50 lat te rany pozostawały żywe. Przez ponad 50 lat znosił ogromne cierpienia, dzień po dniu, nigdy się nie skarżąc. A mimo bólu, Ojciec Pio oddawał się modlitwie, nie za siebie, lecz za ludzi, których nigdy nie zobaczy na własne oczy, za dusze rozsiane po całym świecie, które potrzebowały uzdrowienia, pocieszenia, nadziei. Ta historia nie jest tylko o wierze. To opowieść o tajemnicy, poświęceniu i miłości, która przekracza czas i przestrzeń. A jeśli ty, podobnie jak tysiące innych osób, czujesz się poruszony takimi opowieściami, które dotykają duszy i burzą logikę, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Każdy film to podróż przez prawdziwe historie, które poruszają serce i karmią ducha. To była noc inna niż wszystkie, ciężka, nieruchoma, niemal nietykalna. On się modlił. To nie była zwykła modlitwa, to był szept duszy, płacz, który nie dotyka ziemi, westchnienie, które przenika zasłonę rzeczy niewidzialnych. I właśnie wtedy, gdy niebo wydaje się słuchać najbliżej, nie otrzymał jedynie pocieszenia, otrzymał wezwanie. Wizję tak żywą, jak przerażającą. To nie był sen, ani złudzenie. To była prawda. Objawienie, które sam nazwał sprawiedliwością Bożą ubraną w ciało, chodzącą wśród ludzi.
To, co zobaczył, wykracza poza to, co ludzki umysł chce przyjąć. 3 dni. 3 długie, niszczące dni absolutnej ciemności. Ale to nie była przenośnia. Nie symbol duchowy. Dosłowna rzeczywistość. Całkowity brak światła. Słońce nie wzejdzie. Księżyc zniknie. Gwiazdy zgasną. Żaden zwykły płomień nie przetrwa. Świat zostanie pochłonięty przez całun ciemności, który obejmie wszystko, a wraz z nim nadejdzie chaos. Cisza będzie pierwszą trąbą. Cisza, która boli uszy, która ciąży na piersi. Niebo bez koloru. Powietrze pachnące sądem. Ciemność, która nie mija. Przez te 3 dni nakaz będzie jasny i niepodważalny. Nikt nie może otwierać drzwi. Nikt nie powinien podchodzić do okien. Nawet by spojrzeć. Bo to, co będzie na zewnątrz, nie będzie ludzkie. I nie będzie zrozumiałe. Ojciec Pio nie pozostawił miejsca na wygodne interpretacje. Okna muszą być szczelnie zamknięte. Drzwi mocno zaryglowane. A wewnątrz domu jedynym źródłem światła będą świece poświęcone przez kapłana katolickiego. Żadne inne nie przetrwają. Te świece nie będą tylko punktem światła. Staną się niewidzialnym murem, tarczą przed tym, co nadchodzi, a nadejdzie z furią. Ale przygotowanie wykracza poza to, co materialne. Mieć zapas jedzenia, tak. Wodę pitną, również. Podstawowe rzeczy, konieczne. Ale ponad tym wszystkim, to dusza musi być gotowa. Serce musi być w stanie łaski. Biblia powinna być w zasięgu ręki. Różaniec w palcach. Serce zestrojone z niebem. Bo gdy niebo zamknie się ostatecznie, a ulice zamienią się w drogi grozy, będzie już za późno na skruchę. I nie myśl, że to wszystko przyjdzie bez ostrzeżenia. Bóg, jak powiedział sam ojciec Pio, da znaki tym, którzy chcą je usłyszeć. Pojawią się niczym szept przed krzykiem. Nagłe zimno, które nie pochodzi z pogody, lecz z duszy. Niebo zabarwione na czerwono jak krew. Błyskawice, które nie ustają. Gromy, które nie zwiastują deszczu, lecz sąd. A potem cisza. Cisza, która nie koi. Cisza, która paraliżuje.
W tej właśnie chwili będziesz wiedzieć, to ten moment. A gdy on nadejdzie, nie przyjdzie z miłosierdziem, lecz ze sprawiedliwością. Dlatego czuwanie zaczyna się teraz. Bo ci, którzy kpią, wątpią lub odkładają nawrócenie, nie zdążą zareagować. Tylko ci, którzy będą gotowi, tylko oni znajdą się w cieniu Bożej ochrony. To nie jest zastraszanie. To ostrzeżenie. I jak każde ostrzeżenie wynikające z miłości, przychodzi wcześniej, nie później. Abyś mógł wybrać. Abyś mógł zdecydować. Bo czas miłosierdzia jeszcze trwa. Ale nie będzie trwał wiecznie. Podczas tych 3 dni ciemności nie chodzi tylko o brak światła. To będzie głęboki proces oczyszczenia, cichego, ale nieubłaganego sądu, w którym każda cząstka stworzenia zostanie poruszona. Ziemia nie tylko zadrży pod stopami ludzkości, będzie jęczeć, jakby wołała o uwolnienie od wieków zapomnianych win. Z nieba spadnie nie tylko mrok, ale i ogień. Płomienie, które nie będą palić ciał, lecz wypalać sumienia. Obraz jak z apokalipsy, ale boleśnie rzeczywisty. I ataki nie przyjdą tylko w sferze fizycznej. Będą duchowe. Siły zła, w swojej ostatniej desperackiej próbie, spróbują dostać się do domów nie przez drzwi, lecz przez szczeliny umysłu. Będą wołać Twoje imię głosami bliskich, będą udawać tych, których kochasz. Spróbują wzbudzić współczucie, wzruszyć, złamać czujność. Ale to będą pułapki, podstępne sztuczki, by odebrać ci duszę. W tym momencie siła ducha zdecyduje, czy wytrwasz, czy upadniesz. A jednak, pośród całego tego chaosu, istnieje iskra nadziei. Ojciec Pio nie zobaczył tylko bólu. Otrzymał obietnicę. Słowo z samego nieba. Sprawiedliwi będą ocaleni. To nie jest metafora. Nie poezja. Domy wierzących będą niewidzialne dla ciemności. Zło ich nie znajdzie. Ich zapasy nie skończą się, choć po ludzku wydawałyby się niewystarczające. Nawet ich zwierzęta, te najbardziej bezbronne, zostaną zachowane. Boska ręka będzie nad nimi czuwać. I nadejdzie trzecia noc. Najdłuższa, najcichsza. Ta, która oddzieli koniec starego świata od początku nowego. A gdy ciemność w końcu się rozproszy, ludzkie oczy ujrzą coś, czego nie potrafiłyby sobie wyobrazić. Niebo otworzy się z blaskiem, jakiego nigdy wcześniej nie widziano.
Gwiazdy, które zniknęły, rozbłysną na czystym nieboskłonie. A słońce, gdy wzejdzie, nie będzie już tylko źródłem światła. Będzie znakiem, symbolem, dowodem, że wszystko się zmieniło. Świat, który zostanie po tych dniach, będzie inny, oczyszczony, odnowiony. Nie przez ludzi, nie przez polityków ani armię, ale przez samą rękę Boga. Rozpocznie się nowa era. Wysłani z nieba aniołowie nie tylko uleczą rany, ale też będą nauczać. Poprowadzą nas. Pomogą odbudować to, co zostało zniszczone, moralnie, duchowo, a nawet fizycznie. Nie przyniosą tylko pociechy. Przyniosą mądrość. I wtedy zrozumiemy, że cierpienie nie było daremne. Ci, którzy wytrwali, którzy zachowali wiarę nawet wtedy, gdy niebo wydawało się milczeć, przebudzą się do świata pełnego duchowego pokoju. Rodziny zostaną odbudowane. Zatwardziałe serca zmiękną. Narody spojrzą na siebie nie jak wrogowie, ale jak bracia, zjednoczeni nie interesem, ale celem. Ale ta przyszłość nie jest gwarantowana dla wszystkich. Jest warunkowa. Zależy od tego, co wybieramy dziś. Zanim nadejdzie mrok. Zanim pierwszy grzmot ogłosi przemianę. Przyszłość zostanie zbudowana rękami tych, którzy teraz wybierają światło. Wybierają modlitwę, życie w prawdzie. Bo tylko ci, którzy dziś sieją wiarę, jutro zbiorą nadzieję. Ojciec Pio nie wołał po to, by straszyć. On błagał, jak ktoś, kto widzi oczami duszy to, czego inni jeszcze nie chcą dostrzec. Mówił niemal ze łzami: przestańcie żyć tak, jakbyście mieli nieskończony czas. Bo nie macie. Nigdy nie mieliście. A każda sekunda, która mija, jest jak ziarenko piasku przesypujące się przez palce i już nigdy nie wróci. Ale posłuchaj. Bóg nie oczekuje doskonałości. Nie żąda natychmiastowej świętości. On pragnie tylko jednego, twojego szczerego gestu. Wystarczy ruch serca. Może to być coś prostego. Zacznij mówić do Niego. Nawet jeśli nie wiesz jak. Nawet jeśli słowa będą chaotyczne, poplątane, wypowiedziane przez łzy. On rozumie to, czego usta nie potrafią wypowiedzieć. Wyspowiadaj się, przebacz, proś o przebaczenie, módl się, zbliż się do Niego, nie ze strachu, ale z prawdy. Bo jeden jedyny akt wiary, nawet najmniejszy, ma moc zmienić los całej duszy.
Ale wybranie milczenia, obojętności, odkładania tego na później, może cię kosztować wszystko. Dosłownie wszystko. Dziś śmieją się z takich słów. Mówią, że to przesada, że fanatyzm. Ale śmiech zamilknie w chwili, gdy niebo się ściemni, gdy powietrze stanie się ciężkie, gdy ciemność przestanie być tylko metaforą i zapuka do drzwi znajomym głosem. Gdy poświęcone świece będą jedynym źródłem światła. Gdy świat zamarznie i pozostaną tylko ci, którzy usłyszeli i posłuchali. Dlatego ten film to nie jest zwykła treść. To nie jest tylko historia. To apel. Pilne wezwanie, skierowane prosto do twojego serca. Bo jeszcze masz czas. Jeszcze jest światło. Ale ono powoli gaśnie. Wróć do Boga, zanim zgaśnie całkowicie. Kiedy słyszysz te słowa, kiedy twoje serce jeszcze bije, na ekranie pojawiają się starożytne proroctwa. Niektóre zapomniane, inne lekceważone przez wieki. Nie po to, by cię przestraszyć, ale by przypomnieć. Wszystko już zostało zapowiedziane. Wszystko już powiedziane. Ale usłyszy tylko ten, kto naprawdę chce usłyszeć. Więc usłysz, odpowiedz i wybierz powrót.